Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. W tym wideo dwa słowa na temat przemówienia prezydenta Donalda Trumpa w Davos. Prezydent przemawiał dość długo. I na początku zreferuję Państwu ważne punkty. To, co wynotowałem z przemówienia prezydenta Stanów Zjednoczonych, jest szczególnie istotne, a do tego będzie potem mój komentarz. W międzyczasie pokażę Państwu też fragmenty, po to, aby usłyszeć na własne uszy słowa prezydenta Trumpa o cudzie gospodarczym, a zresztą za chwilę zobaczycie. Tak, cud gospodarczy w Stanach Zjednoczonych to zdaniem prezydenta Trumpa jego zasługa, że w ciągu zaledwie 12 miesięcy od powrotu do Białego Domu udało się pokonać stagflację. Prezydent mówi, że za czasów Bidena inflacja była też wysoka, a dzięki jego rządom inflacja spadła na poziom poniżej 2%. Prezydent chwalił się też rekordowym wzrostem PKB. Ale to nie wszystko. Mówił o filarach swojej polityki, czyli na przykład o masowej migracji, która została za jego czasów zatrzymana. Zresztą i prezydent Trump, i inni przedstawiciele Stanów Zjednoczonych, o proszę Państwa, uderzali mocno też, moim zdaniem, retorycznie w Europę, mówiąc, że Europa idzie w złym kierunku, że tutaj herezja klimatyczna, herezja w obszarze ideologii dotyczącej identyfikacji w pewnych sprawach, to także nic dobrego, ale mówił także o migracji. Trump podkreśla też, że Stany Zjednoczone stały się najgorętszym krajem na świecie pod względem inwestycyjnym. Za jego czasów do Stanów Zjednoczonych napływają biliony dolarów nowych inwestycji. Z Azji przede wszystkim, ale nie tylko. Za chwilę to dla Państwa skomentuję, choć tutaj już rzeczywiście taka myśl się wyrywa, że no wiadomo, jeżeli ktoś, tak jak prezydent Trump, wprowadza cła, zapewnia tym samym wpływy do budżetu. A tym, którzy tych ceł nie akceptują, bo chcą na rynki czy na rynku amerykańskim nadal funkcjonować, proponuję opcję taką. To załóżcie u nas swoje fabryki. Tak więc to są rzeczy, proszę Państwa, na które niektórzy nie mają wpływu, ale wpływa na to prezydent Stanów Zjednoczonych. Mówił jeszcze o bezpieczeństwie granic. Mówił, że ta granica jest w tej chwili nie do przebicia. Wspominał też o interwencjach przeciwko nielegalnej migracji. Mówił o Green New Scam, czyli nie Green New Deal, nie Zielony Ład, tylko nazywa to zielony scam, zielone oszustwo. I ja powiem Państwu już teraz, życzyłbym sobie, żeby w Polsce politycy rządzący zaczęli w końcu tak mówić. Tylko czy w ogóle byłoby to możliwe? Są oni przecież niewolnikami tego, co dokonali wcześniej. Choć z drugiej strony ktoś z Państwa powie, nie, politycy to i tak są tak gruboskórni i tak kłamliwi i tak sprzedajni osobnicy, że powiedzmy tak, nie ma co liczyć na to, że po pierwsze będą uczciwi, ale z drugiej strony można mieć nadzieję, bo przecież nieraz już pokazali, że wczoraj mówili A, a dzisiaj mówili B. To jest taki gatunek człowieka, tak to określę, proszę Państwa, który za nic ma słowo, za nic ma prawdę, za nic ma sumienie. O tym zatem mówił prezydent Trump, że Zielony Ład to Green New Scam, czyli oszustwo. Poświęcił też sporo uwagi w swoim przemówieniu polityce America First, cłom. Mówił też o Grenlandii. Za chwilę do tego przejdę. Prezydent Trump powiedział też o wyborach w roku 2000, że były sfałszowane i winni tego będą rozliczani. Mówił też o kryptowalutach. Ogłasza ambicje, by Stany Zjednoczone były stolicą kryptowalut i liderem w dziedzinie sztucznej inteligencji. Czy prezydent wie o czymś, o czym my jeszcze nie wiemy? Na przykład o przygotowaniu firmy Tesla, Elona Muska do tego, by stać się liderem na świecie w produkcji już nie jak dotychczas samochodów elektrycznych, czyli Tesli, ale w produkcji robotów humanoidalnych, bo takie krążą, proszę Państwa, pogłoski. Jeśli chodzi o Grenlandię, prezydent mówi, że nie jest jego celem uderzanie w Europę, a jedynie zabezpieczenie narodowych interesów Stanów Zjednoczonych. Mówi, że chce natychmiast podjąć negocjacje z Danią w celu nabycia Grenlandii. I to, co to znaczy? A zresztą za chwilę zobaczycie Państwo publikację prasową, bo ja już tutaj zerkam kątem oka, a faktycznie media napisały już na ten temat parę słów, że prezydent Trump miał rozmawiać chociażby z Markiem Rutte na ten temat. I podobno jest konsensus, czyli Ameryka ma już ustalone, że przejmie na początek jakąś część Grenlandii. Zresztą za chwilę to sprawdzimy. Podsumowując dalej wypowiedź prezydenta USA, trzeba powiedzieć o tym, jak chwalił się, iż przymusił państwa NATO do tego, by wydawały 5%, czy niemal 5%, czy przynajmniej by zwiększały istotnie swoje wydatki na zbrojenia. To na pewno się podoba koncernom zbrojeniowym w Stanach Zjednoczonych. Nie obyło się też bez dwóch słów w kierunku Francji, Emmanuela Macrona i zganienia go za politykę lekową. Nie obyło się też bez słów krytyki w stosunku do Niemiec i Wielkiej Brytanii. Bo według prezydenta Trumpa te kraje zniszczyły swoją gospodarkę. Ja dodam od siebie, Ktoś im zniszczył, proszę Państwa. Ktoś zniszczył tym krajom i narodom tam, które zamieszkują, gospodarkę. Prezydent Trump mówił też o wojnie na Ukrainie i mówił, że jest blisko już osiągnięcia porozumienia z Władimirem Putinem. Ciekawe, prawda? Zerknijmy teraz do kilku publikacji prasowych, które pojawiły się, proszę Państwa, po przemówieniu prezydenta Trumpa, które było dość długie. Trump wycofuje się z ceł za Grenlandię na kraje Europy. Francja nieprzewidywalny. A więc zwróćmy uwagę, były groźby wprowadzenia ceł już od 1 lutego 10%, a w czerwcu miały podrosnąć do 25%, ale teraz prezydent Trump się z tego wycofuje. Czy będziemy mieć za chwilę ujawnione, proszę Państwa, to, że rzeczywiście Stany Zjednoczone tę Grenlandię sobie po prostu przejmą? Powiem tak. Uważam, że owszem. Prezydent Trump poinformował w środę, że nie nałoży ceł na 8 europejskich krajów, które miały wejść w życie 1 lutego. Powiadomił też, że opracowano ramy przyszłego porozumienia w sprawie Grenlandii. W oparciu o bardzo produktywne spotkanie, które przeprowadziłem z sekretarzem generalnym Markiem Rutte, stworzyliśmy ramy przyszłego porozumienia dotyczącego Grenlandii i w zasadzie całego regionu Arktyki, napisał Trump na swojej platformie społecznościowej Truth Social. Do ich rozmowy doszło podczas Światowego Forum Ekonomicznego w Davos. Jeśli to rozwiązanie zostanie wdrożone, będzie wspaniałe dla Stanów Zjednoczonych Ameryki i wszystkich państw NATO, przekazał Trump. W oparciu o te ustalenia nie będę wprowadzał ceł, które miały wejść w życie 1 lutego, dodał prezydent, który w sobotę 17 stycznia zapowiedział nałożenie ceł w wysokości 10% na Danię, Norwegię, Szwecję, Francję, Niemcy, Holandię, Finlandię i Wielką Brytanię. Kolejna publikacja. Przejdźmy dalej. Specjalne wystąpienie Donalda Trumpa w Davos. Prezydent USA pojawił się dziś, artykuł jest z środy, czyli z wczoraj, 21 stycznia, wraz z największą w historii delegacją USA na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos w Szwajcarii. Przemówienie zaplanowane było na godzinę 14:30. I przy tej okazji chcę podkreślić dwie rzeczy. Największa w historii delegacja USA. Przedstawiciele tej delegacji mówili w sposób jednoznaczny, że celem Stanów Zjednoczonych jest polityka America First, celem jest przede wszystkim też rezygnacja z, no powiedzmy to w ten sposób, różnego rodzaju, ja to nazywam herezji, herezji klimatycznych, herezji też gospodarczych, ale tam nie jeden, proszę Państwa, przedstawiciel USA, nie jeden globalista, który z nich to przedstawiciel Deep State, nie wnikam w tym wideo, ale polecam Państwa rozważaniom. Ale mówią jasno, że globalizacja zawiodła. Amerykanie do Europejczyków mówią, globalizacja zawiodła. W pierwszej linii trzeba dbać o swoje kraje, o swoje państwa, a dbanie o to Zaczyna się od polityki na granicy, od polityki migracyjnej, od polityki deportacyjnej, od polityki, proszę Państwa, pilnowania swojego. I muszę tu powiedzieć, że tak jak w przypadku decyzji prezydenta Trumpa dotyczących Bliskiego Wschodu, no tutaj mam z panem prezydentem rozbieżny na ten temat pogląd, absolutnie i o tym Państwo wiecie, tak jeśli chodzi o działania gospodarcze dotyczące migracji, zielonego skamu, to zgadzam się z tymi dokonaniami. Bo dotychczasowa globalizacja, czyli brnięcie w tym kierunku, że o, produkcję, po co tutaj? Idźmy tam, gdzie jest taniej. Niech to będzie w Azji, w Afryce, niech to będzie dla Europy Zachodniej, w Europie Wschodniej, a potem wypychane to i tak było coraz bardziej na wschód. Okazało się, że to się, proszę Państwa, nie sprawdziło. I Amerykanie mówią o tym wprost. Tylko oczywiście jest w pewnym sensie musztarda po obiedzie. Polecam też zastanowieniu, czy czasem to, co teraz jest komentowane jako coś, co należy odwrócić, nie było dekady temu, gdy rozpoczęty był ten trend globalizacji, przenoszenia produkcji do Azji. Czy w tamtym czasie nie można było przewidzieć tego, dokąd to świat doprowadzi, jakie będą konsekwencje? Bo uważam, że owszem. I proszę Państwa, twierdzę, że to, w którym miejscu się znaleźliśmy, to nie przypadek. Tylko to utrzymywanie geopolitycznych decyzji, gospodarczych decyzji na świecie, utrzymywanie na konkretnym kierunku, czasami jego korygowanie. Przyjechałem ze świetnymi nowinami. Trump przyleciał do Davos. To jeszcze publikacja z wczoraj z serwisu wydarzenia, interiawydarzenia.pl. Kolejny artykuł już po wystąpieniu prezydenta Trumpa. Długie wystąpienie Trumpa w Davos. Obiecał, że nie użyje siły w sprawie Grenlandii. Śmiał się z Emmanuela Macrona. Tak, nie da się ukryć. Przy czym prezydent Trump to wyjaśnił kiedyś bardzo krótko. Mówi, że zwykle inni przywódcy, głowy państw, premierzy tytułują mnie Mr. President, czyli panie prezydencie, panie prezydencie, panie prezydencie, okazując mi w ten sposób szacunek. To słowa Trumpa, które słyszałem na własne uszy podczas jednego z przemówień. A Macron mówi do mnie, Donald, drogi Donaldzie, mówi, zwraca się do mnie tak, jak zwracają się ludzie, gdy nie chcą mi okazać szacunku lub gdy chcą wprost okazać brak szacunku. Tak więc tutaj pojawiły się jakieś osobiste, proszę Państwa, tarcia pomiędzy prezydentem Stanów Zjednoczonych a prezydentem Francji. Zerknijmy jeszcze do kolejnej publikacji.
I to jest ciekawostka, bo prezydent Trump oprócz tego, że czterokrotnie pomylił Grenlandię z Islandią, no to twierdzi, że USA oddały Grenlandię Danii. To publikacja serwisu Wirtualna Polska. Podczas przemówienia w Davos prezydent twierdził, że Stany Zjednoczone niepotrzebnie oddały Grenlandię Danii. Uważa, że jego kraj powinien był zawłaszczyć sobie wyspę po II wojnie światowej. Przekręcił historię tak, aby określić ją jako przysługę, za którą Dania nie jest wystarczająco wdzięczna. Podczas przemówienia w Davos prezydent stwierdził, że USA niepotrzebnie oddały Grenlandię Danii. Było to nawiązanie do odbicia Grenlandii z rąk faszystowskich Niemiec w trakcie II wojny światowej. No i prezydent uważa, że wtedy nie powinien był, Stany Zjednoczone nie powinny były oddawać Grenlandii absolutnie Danii. Czy to prawda, czy niekoniecznie, to już, proszę Państwa, możecie ocenić. Co jeszcze chciałbym tu powiedzieć, jeżeli chodzi o temat wystąpienia prezydenta w Davos. Prezydent mówił też o deregulacji w Stanach Zjednoczonych. 129 starych regulacji, które są niczym piach w trybach funkcjonowania państwa. Ogłasza zwolnienie 270 tysięcy pracowników federalnych. I mówi, że teraz to za to oni go kochają, bo w sektorze prywatnym zarabiają lepiej. Prezydent mówił też o Wenezueli i 50 milionach baryłek ropy. Mówi, że po obalaniu właśnie reżimu Maduro 50 milionów baryłek ropy Stany Zjednoczone przejęły tam. Nie mówi dokładnie gdzie, konkretnie, na czym polegało to przejęcie. No i mówi, że tymi zasobami teraz dzielą się Amerykanie z nowymi władzami Wenezueli w ramach układu biznesowego. Nieźle to brzmi, prawda? Wiem, że część z Państwa się zastanawia, czy czasem nie należałoby mówić nieco inaczej. Nie Stany Zjednoczone przejęły, tylko ukradły. Dostrzegam to, proszę Państwa, ale ramy, w których można się poruszać na YouTube, są jakie są. Prezydent mówił też o absurdach dotyczących wiatraków w Chinach. Twierdzi, że wiatraki produkowane są w Chinach i w zasadzie zielony scam, zielony ład to jest coś, co Chiny również jako gospodarka forsują na Zachodzie, by ogłupiać Zachód, ale też rujnować stabilizację gospodarczą poprzez rujnowanie bezpieczeństwa energetycznego. Mówi, że sami nie są tacy głupi, bo wiatraków u siebie nie stawiają. Pewnie trzeba jeszcze dodać, proszę Państwa, raz, że podobno nie będzie ceł.
Tylko co z tego wyniknie? I teraz dwa słowa takiego podsumowania tego szczytu w Davos. Według mnie rolą prezydenta USA podczas wizyty w Davos było w dalszym ciągu kontynuowanie tego, z czego jest on ostatnio znany. Nieprzewidywalność, mocna presja i wypowiedzi czynione publicznie, które mają też uderzać w herezje europejskie. Natomiast o wiele bardziej ciekawe według mnie jest to, o czym rozmawiano za kulisami, bo zwróćmy uwagę, ta informacja o rozmowach prezydenta Trumpa i szefa NATO Marka Rutte jest informacją o tym, że te rozmowy były toczone za zamkniętymi drzwiami. Ba, prezydent USA spotkał się także z prezydentem Nawrockim za zamkniętymi drzwiami. I zawsze podkreślam, że te spotkania za zamkniętymi drzwiami są tymi, na których podejmowane są decyzje. Natomiast ja cieszę się, że prezydent Trump pojawił się w Davos, że delegacja Stanów Zjednoczonych tam się pojawiła tak licznie i mówiła tak oficjalnie, tak otwartym tekstem o konieczności obrony własnych granic, o kierunku, złym kierunku, w którym zmierza Europa. Mówili dużo o konieczności wprowadzenia mechanizmów protekcjonizmu gospodarczego. To się tak nazywa, trudne słowo, ale zwyczajnie chodzi o to, żeby dbać o swoje, proszę Państwa, grabić do siebie. Amerykanie mają nie tylko grabie, ale i karabiny, które tych grabi pilnują i grabią do siebie. Szkoda tylko. Szkoda tylko, że w Europie politycy tego nie rozumieją, a w szczególności w Polsce. I to zdanie, które teraz wypowiedziałem, było celowe. Bo to wpisuje się zapewne w narrację, w takie skróty myślowe, w których część z Państwa tkwi, podąża, stosuje je, używa. Ja teraz wycofam się z tej wypowiedzi i powiem, uważam, że Europa, a w szczególności Polska, nie została pozbawiona grabi. Tu zostali po prostu zainstalowani agenci wpływów, zdrajcy, którzy grabią do siebie. Tylko że, proszę Państwa, nie są mężami stanu, nie są naszymi prawdziwymi reprezentantami, są tylko wrogami działającymi pod fałszywą flagą, z kamuflażem, z nieustającym alibi. I uwaga, za znieczuleniem. Anestezjologia medialna mediów głównego nurtu, czyli oddziaływanie na społeczeństwo nieustającymi operacjami psychologicznymi, to coś, proszę Państwa, co ma swoje konsekwencje. W tym wideo to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam. Tomasz Piekielnik.